Cześć wam wszystkim. Dzisiaj mamy sobotę, szóstego marca. Hubert działa z obornikiem. O kurwa. Hubert działa z obornikiem. Jadę zobaczyć, jak mu idzie. Przejadę się z nim raz. O, coś tam zobaczycie z traski. Jak to chodzi.
O.
Witam.
I to. Się będziesz chciał przejechać. Trochę wiedzę przy, <laughs> przyklepuję.
Ty, to przyklepuj, bo tak trzeba jeździć, że...
No bo jak ja z pełnym jadę, to jadę o tak o, co nie?
No.
Gdy tak na pusto, to ten to tam dużo nie ugniecie, co nie?
No to pamiętajcie widzowie, jak jeździcie z tonażem, to nie jeździcie cały czas jednym śladem, bo ugniatacie drogę tylko w jednym miejscu. Jak tu droga ma chyba dziewięć metrów szerokości, to dziewięć albo sześć.
No. Ona jest aż za, ty, za tymi drzewami jeszcze z metr chyba.
No. To tak, żeby rozjeżdżać całą drogę, a nie tylko jednym śladem, potem samochodem nie można przejechać, bo się spodem zawiesza. A tam ktoś też chyba z rozsiewaczem pędzi, co?
No chyba.
Kita. A sam nie odbija?
Mhm. I oddech.
Czy tylko błoto spod kół nawet, no. Faluje T C sześć.
No wiesz, już skakać zaczyna.
No, buja go.
Dobra, to zrzuć se z jeden albo ze dwa i rura. I kita. Tak to idzie ładnie.
Mm.
Gorzej jak są takie dziury na drodze, takie równoległe.
Trochę pomruczy. No.
Trzeba trochę wstać.
<laughs> Bo można głową przywalić, no.
Siadasz czy kawę?
Landini jaki model?
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem koni.
Załadowane do pełna. Już?
No.
I ogień, i bieg po kolei. Tam do C pięć, C sześć to się dokłada.
No. Płynie.
I ogień. A, to będziesz musiał dwa zredukować.
Dobra, atakujemy górkę. O, chyba wejdzie na C sześć.
No.
To za dużo nie nałożyłeś.
Suszy. Piątki pługiem, to tam one za koło lekko biorą w tym, to tam do trzynastu szedł. Ale to i tak więcej dziesięć to lepiej nie jeździć.
No nie, do ośmiu akurat. Jak tu się zawinąć takiego rogala, czy jak?
No to tu przodem i tam tyłem.
A.
Teraz może w to, w to drugą ścieżkę, nie?
No. On ma siedem litrów silnik, nie? siedem jeden chyba.
siedem pół.
siedem i pół?
Jak ty możesz sobie z gazu jeździć nim na każdym biegu.
I sto piętnaście koni.
No bo sto piętnaście był jedyny, który nie miał turbiny.
No.
Ten ma.
A ten ma turbo.
No.
To może niekoniecznie sto piętnaście.
I teraz daj trochę gazu ręcznego.
Którym pierwszym? A on ma na tym, na lince gaz, nie?
Dobra. I ostatnią wajchę do tam. Możesz puścić, bo ona stoi.
No. Dobra, to z tego wyjazdu to by było na tyle. Cześć, witajcie. Przed chwilą widzieliście yy, moją jazdę New Hollandem T M-em. Yy, już jest film na kanale u Huberta, Agro Team Podlasie. Zapraszam. Gdzieś tam podlinkuję, nie wiem, czy da się przypiąć w zakładce do filmu, czy w opisie będzie link. Także wpadajcie też zobaczyć. No trochę to chaotycznie wyszło, bo tak, taka nasza luźna rozmowa była w tym New Hollandzie, także za wiele tam się nie dowiecie o sprzęcie. No zobaczycie jak zobaczyliście w sumie już, jak on tam chodzi. A dzisiaj co? Dzisiaj mamy osiemnastego marca, czwartek.
No, dzisiaj ładna pogoda, słoneczko świeci, tu jakieś czarne chmurki, pewnie będzie jakiś opad. Azotu jeszcze nie zaaplikowałem, ponieważ go nie mam. Yy, zamówiłem R S M, jeszcze nie dojechał. Znajdujemy się na pszenżycie ozimym. Ogólnie pszenżyta u nas w okolicy wyglądają bardzo słabo. Bardzo są porażone pleśnią. Niektóre żyta nawet są bardzo porażone. Yy, ja też zasiałem, może nie dosyć rzadko, a dosyć późno, jak na nasz region. No i też wygląda to tak sobie, no ale myślę, że coś z tego będzie jeszcze. Na razie u nas przymrozki jeszcze są i to dosyć duże nawet będą, bo do minus pięciu w ten weekend. A po weekendzie wtorek, środa, patrzyłem na prognozy pogody, ma być już fajnie ciepło do dziesięciu stopni. Także wtedy myślę, że ruszy już w pełni praca w polu, przygotowania, podsiewy zbóż jarych. No i zasiewy też ruszą, bo no w sumie to trochę późno w tym roku się wszystko dzieje. W tamtym roku już co niektórzy piątego marca mieli posiane. Pszenżyto wygląda tak. Siane w technologii bezorkowej. Też jest z tego film na kanale, także zapraszam. Ogólnie na polu to już dosyć sucho jest. Myślę, że śmiało można by było wjechać. Tu jakaś słoma. Fajna pierzynka. Dobra, pokażę wam jeszcze. Zrobiłem suchy T M R dla cieląt. No ale to przejdziemy do gromady. To coś więcej powiem. Dobra, mamy tutaj rzeczony T M R dla cieląt. Tu wam wstawię wstawkę, jak na ladzie to siekałem. Nie mam paszowozu. No i tak, to był pierwszy mój raz z... No to był pierwszy raz przeze mnie robiony T M R. No, nie oszukując, to dosyć słabo to wyszło. Po pierwsze, to lepiej nająć kogoś z paszowozem, poprosić, no, żeby tam znajomy przyjechał i po prostu paszowozem to ukręcić. Druga sprawa, że proporcje trochę źle dobrałem i pięćdziesiąt procent jakby materiałów objętościowych to trochę za dużo, tak mi się wydaje.
I jak daję to cielętom, wsypuję tego T M R-u i posypuję im jeszcze paszą treściwą. No nie wiem, możecie w komentarzach podrzucić jakieś fajne receptury, jak macie. Ja tam bazowałem się na dwóch i coś skleiłem pomiędzy. A jeszcze no jak tak się mechanicznie miesza, no to jest problem z wymieszaniem melasy, bo ja miałem zamiar robić to w łyżce od ładowacza, ale okazała się za mała. Myślałem, że zrobię sto kilo, a tam nie było miejsca nawet na pięćdziesiąt, bo jednak ten materiał objętościowy dużo zajmuje miejsca. I po prostu wysypałem to tutaj, wymieszałem sobie łopatą. Yy, no, także myślę, że lepiej mm, nająć do tego, żeby ktoś przyjechał paszowozem i to umieszał. Yy, zawartość to około trzydzieści pięć procent sieczki ze słomy, piętnaście procent sieczki z siana, około nie wiem, pięć do siedmiu procent melasy. No i reszta to pasza treściwa składająca się ze śruty zbożowej, pszenżyto, owies, yy, śruta sojowa, śruta rzepakowa, kreda i premiks dla cieląt. No to wszystko wymieszane. Cielęta mają cały czas dostęp. No, wyglądają całkiem nieźle. Chętnie pobierają, są zainteresowane tą paszą. Także no, trzeba by było to dopracować troszkę i myślę, że jest to fajne rozwiązanie w żywieniu cieląt. No i co? O suchym T M R-ze to by było na tyle. To jeszcze może jedną kwestię poruszę, bo mam nawozy już przywiezione. Część w sumie, no bo tego R S M-u, jak mówiłem, nie ma, to może powiem troszkę co i jak będę stosował. Trochę tu pewnie będzie ciemno, słabo będziecie widzieć, ale mamy tu Ultra osiem pod, y, owies, bo tylko takie zboże jare w tym roku u mnie będzie gościło. I na trawy będzie ta ultra. Y, tutaj niżej saletra amonowa na drugą dawkę azotu w zbożach ozimych. Tu mamy mocznik na drugą dawkę w kukurydzy pogłównie. Pod spodem jest jeszcze sól potasowa. Muszę dokupić, e, polidapu jeszcze i to pójdzie pod kukurydzę jako uzupełnienie potasu i fosforu. A resztę azotu, w sumie dużą część, na łąki, pod owies, pod kukurydzę. E, na pierwszą dawkę w zbożach ozimych pójdzie w R S M-ie. Mm. W tamtym roku pierwszy raz zastosowałem R S M i jestem bardzo zadowolony z efektów, najbardziej chyba z aplikacji, bo opryskiwaczem jak ustawię je według tabeli, Prędkość, ciśnienie to wychodzi naprawdę tak, jak powinno być. A w rozsiewaczu, no w tym moim Altro, to tak pi razy drzwi na oko się ustawia. Także nie do końca wiadomo, ile to poleci tego. Poza tym z opryskiwacza zawsze można sobie to zlać i przechowywać w mauzerze, a tak trzymać w jakichś workach. No dla mnie ten płynny nawóz jest wygodniejszy. Poza tym ma trzy formy azotu, to też dużo na plus, bo działa i szybko, i wolniej. Jest dostępny azot przez dłuższy czas dla, dla roślin. No minusem jest to, że muszą być wymagane, muszą być dobre, odpowiednie, o może powiem tak, odpowiednie warunki pogodowe, żeby nie zrobić przypaleń. O, ale to myślę, że w porównaniu z tymi plusami ten mały mankament jest do zaakceptowania. No dobra, to w tym vlogu chyba by było na tyle. Także zapraszam do poprzedniego filmiku pod muzykę, z jeszcze z jesieni, nadrobiłem zaległości. Teraz będziemy szli z materiałem na bieżąco. Yy, tu też przypnę zakładkę do filmu, zapraszam serdecznie. No i dobra, w dzisiejszym filmie to tyle, więc trzymajcie się i na razie do następnego razu. Cześć.